Elo, elo widzowie, to jest następny odcinek z Macko Stwora! Tak, to już nie z Meduzy, tylko z Macko Stwora.
<laughs>
Mogliście mi przypomnieć, widzowie!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Co dzisiaj, Leo, będziesz robił?
Dzisiaj będę znowu niszczył miasto, ale dzisiaj nie będziemy niszczyć tego miasta, tylko będziemy niszczyć coś innego. Pa, pa, statku.
<laughs>
Dobra, ym, ja się muszę do was obrócić. O. Dobra, dobra. Co byśmy mogli... To już było, to już było. O! Tego... Nie, to... To już było. Tego chyba jeszcze nie mieliśmy. Nie no, chyba mieliśmy wszystkie, ale dobra. Ehm, tak, chyba to już mieliśmy. Ale dobra, już chodźmy niszczyć po prostu. Dzień dobry, jestem Macko Stworem, a co to jest? Nara. <laughs> Wleciało. O! Możesz pojechać? Ona chyba nie jeździ. Czy to pływa? Chyba nie pływa. Pływaj! Oj, sorki. A to co? Ło, samolot! A ty co tutaj robisz? Schodź z tego, to nie twoje. To nie twoje, ktoś to zrobił, a ty do tego podchodzisz. To nie twoje. Tylko ja się mogę bawić tym samolocikiem. Kurde. Jak to? Sorki.
O nie!
<laughs> Sorki.
A popchnij, zobacz, tam masz taką monetkę jakby niebieską. Widzisz? Popchnij tak te płytki z lewej strony, nie z tej strony, z drugiej.
To? A wiem co.
Kulą w ogóle można rzucić. Zobacz, czy się uda.
I.
Tak, żeby się wszystkie te... Prawie!
Nie, moja kula.
Tak! Oh no. Chyba się utopiła.
Nie. To co? Będę tym rzucał. Co, co tu się...
Upsi.
Okej. Ludzie, wchodźcie, bo za chwilę się to zepsuje. Uważajcie.
Oh no.
Uważajcie, bo się wszystko psuje. Kurde. O! <laughs>
Oh.
Co ja właśnie... Jupi! Ju! Sorki. Ju! Ju! A to co to? Musisz zejść na dół. Bo sam spadniesz.
Miałeś nacisnąć kółeczko.
Jakie kółeczko?
Tam się chyba na niej paliło kółeczko.
Ju! A ty co tutaj robisz? To jest... To jest dach!
O, kółeczko pokazuje, widziałeś?
Jakie kółeczko?
O!
No wiem, wiem.
A co to oznacza?
To znaczy, że coś mi chce powiedzieć, ale ja to mam gdzieś.
Ej!
O!
Leć!
Uuu. <laughs>
Chyba nie zadziałało!
Oh no.
Uwaga, bo znowu niszczę świat! Chyba... Dobra. Nie potrzebujemy tego. I muszę to wywalić!
Stary, cofnij się trochę, bo zaraz wyjdziesz z, z pola widzenia.
Teraz?
Jeszcze w twoje lewo.
Moje lewo?
Lewo? O, lepiej. Dobra, o, super.
O, patrzcie! Nie, przepraszam, ludzik. Em, chyba już ludzik nie wstanie. Wstawaj! Przecież nie jesteś głupi, wiem o tym. Heniek! Wiem.
Heniek poszedł spać, zostaw go.
Heniek, wiem, że nie jesteś głupi. Wstawaj!
Heniek ma drzemkę.
Wstawaj, Heniek!
Chyba go nie dobudzisz. Dobra, zmieniamy mapkę. Tu już chyba zrujnowałeś wszystko, co się dało.
Nie wszystko.
No jak to?
Nie wszystko.
A możesz iść tam do tego tunelu? Coś zobaczyć, czy tam coś jest?
Poczekajcie, widzowie, nie będziecie mnie widzieć.
Będą, będą. <laughs>
Przechodzę. Nie, tutaj niczego nie ma. Ech. Dobrze, ale co tutaj było? A, tutaj jest tylko droga. I nie da się wspinać, to przejdę przez, te, przez tekstury. Moja, moja najlepsza rzecz do robienia to jest przechodzenie przez tekstury.
Do przodu, Marian! Ile tu ludzi?
Ej, tego, tego wcześniej nie było. Tych ludzi wcześniej tutaj nie było i tego busu też, nie?
No chyba nie.
No niby nie, więc nara. A to... Ja tym się... Ja tym się w ogóle nie bawiłem. Co tutaj nagle... Eee, tego chyba nie było. Kręć się! To chyba nie działa. Ej, to jest jakiś ludzik. Chodź tu.
Wygląda jak robo ośmiorniczka.
Wiem! Zobaczmy, czy...
To twój przyjaciel!
Zobaczmy, czy pływa.
Nie, zostaw mnie!
Zobaczmy, czy pływasz. Oj, chyba nie pływa.
Oh no!
<laughs> A to, to skoro tak, to czemu to się nie... Albo w sumie wyciągnijmy to. Ej. Chodź tu! Powstań! O!
<laughs>
A to co to? Czerwony guzik?
Tylko nie to.
Nikt nie patrzy.
Co robisz?
O, o. Co?
To się, to coś zmieniało. To coś zmieniało tutaj.
Mhm.
Ym, skoro tak, to zobaczmy, co zmieniało. Możemy zrobić reset tego świata.
Ej, dobre.
I zobaczmy, co to, co to zmieniało. Jesteśmy.
Gdzie ten guzik?
Gdzieś tutaj.
On gdzieś był na początku. Cofnij się. Gdzieś tutaj?
Tu!
Jest. I patrz przed siebie.
Dobra.
A co? Oh no.
To to robiło. To niszczyło.
Aha.
I nagle jakaś muzyczka leci.
No. A weź tą kulę i zrzuć ją tu po tym właśnie. Ze zjeżdżalni, tą szarą.
Którą kulę?
Tam, gdzie obalałeś, no, gdzie obalałeś te białe bloki.
Tą szarą.
To nie kula, zostaw to w spokoju. O, o, o.
Za ciężkie.
Jocie.
Za ciężkie.
No dasz radę. Tu, tu na tą zjeżdżalnię drewnianą.
Nie wiem.
Powoli, powoli. Raz, dwa.
Nie, to się przyczepiło do tego.
<laughs> Nie. A!
Głupie!
To nie chciało być posłuszne.
Trzeba to wywalić! Głupie! O nie! Ktoś tam wpadł!
<laughs>
Ehm, czemu ten ziomek się do tego... I, i, trzeba ciebie...
Matko, to wybuchło.
On... Wiem co, patrz. Teraz mogę...
Wszystkie metalowe elementy łapać na tę kulę?
Tak. Ta! Nie mogę to złączyć razem? Nie. Ale mogę to zrobić.
Aha.
I mogę z tego coś...
Ciekawe, czy widzowie słyszą Anę.
Coś zbudować mogę z tego. Mogę to przyczepić do tego?
Chyba nie.
Jest.
<laughs>
Dobra, ale co z tego, że jest? Aaaa, jak oddzielić ten samolot? Wiem co. To nie działa, jak wchodzi do wody. Więc może bym tak.
Nie. No jak kurde? To jest jakieś... Te małe są jakieś takie wytrzymałe. Pamiętacie widzowie, jak niszczyłem roboty? Teraz mi się to przypomniało i chyba muszę to zrobić. Ojć. Patrz, jest głowa tamtego robota!
Ej, tu masz rękę! Czy co to jest posąg ręki? Przed tobą, zobacz.
No.
Dwie ręce. One działają. Złap, złap jedną rękę w jedną mackę, w prawą, a lewą w lewą.
Co?
I nakieruj teraz... Nie, tu prawa. Dobrze. O, o.
Nie. No i... Chodź, rączko. Może tobie się uda.
Patrz, jak ona magnetyzuje się tam.
O!
Widzisz?
Przyciąga.
Bo ona ta, ta ręce przyciągają. O. Zaraz całą wyspę złapiesz do tego magnesu.
O! Ehm, co ja teraz mogę zrobić? Ej, gdzie? To zatonęło.
I pod ziemią widzi ten magnes, widzisz to?
O nie! Ale to zatonęło!
A nie da się jej wyciągnąć, wyszarpnąć tej ręki?
No właśnie nie. Kurde, poczekaj. A może bym... Czemu to się przyczepia do ludzi? A nie, bo on ma ten kostium! Widzisz, jaki on ma kostium?
Aha.
Metalowy. I to się, kurde, do niego teraz przyczepiło. O!
Upsi.
Gdzie on jest? Gdzie, Gdzie on?
On gdzieś leciał. Kolejny pilot, czy to ten sam?
Tak, to był ten sam. Dobra, ale ja chcę teraz zrobić zjeżdżalnię.
Jak zjeżdżalnie? Ej! To działa! Idź po kolejną kulę magnetyczną.
Bym mógł. Kurde, tylko że... Gdzie one... One gdzieś tutaj. O nie, no...
A co tam się kręci?
To jest kawałek tego bohatera! Widzisz? Wiesz którego?
Mhm. Mhm.
To bym mógł zniszczyć i by wyleciały kule. Jest! Kula.
I spróbuj przyczepić na mostek.
Nie, pa ile kul!
Aha.
Jest?
Działa?
I te... O! Ręka chce, nie chce się dać.
Kurde, i teraz, teraz bym mógł zabrać to. I bym mógł zabrać... Tutaj są kule. To bym mógł zabrać. Mógłbym to dać...
No ale co jeszcze? Może tą ośmiorniczkę właśnie przyczepisz, tą taką wysoką. Po lewej.
Jaką?
Tą taką metalową, zielono-fioletową.
A to?
No.
Nie no, wiesz co, ja mam lepszy plan.
Jaki?
Zabierzmy to, widzowie. Nie! Moja kulka! I zrobimy... Nie, w tą stronę. Dobra.
Co to ma być za konstrukcja?
To się trzyma. Teraz to się musi trzymać. Kurczaczki.
Dobra.
Trzyma się.
Mhm.
I patrz. Skoro to się trzyma, to ja mógł zrobić... Tak, to by zadziałało.
Co?
To by zadziałało, tylko że teraz mam mało kuleczek.
No opowiedz, jaki masz plan.
Mam plan. Patrzcie na to, widzowie. Mam taki plan, że tutaj jakbym zrobił w ten sposób, że mogliby na to ludzie wchodzić, nie od tej strony, tylko od drugiej, ale... O, jest, dwie kuleczki. Dobrze, widzowie, patrzcie teraz, co się, co się tutaj stanie. Nie. Co? To się puszcza. Dobra. Nie, to nie, to. Cyk. Cyk. I uwaga, ostatnie. To miało być to. Tylko że muszę to zniszczyć.
<laughs> O, no, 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 no.
I bym musiał to w ten sposób zrobić. I ostatnie auto.
Ale potrzebuję ostatniej kuleczki. A już nie ma więcej kuleczek. Może to by się dało jakoś... A to jest kuleczka? Nie. A może to? Proszę, zniszcz się. Bo ja potrzebuję ostatniej kuleczki do mojego planu. Zniszcz się.
O! Kuleczko, jest na dole?
Gdzie jest kuleczka? Przecież tutaj było dużo kulek. Ale jest tylko ta jedna, która jest przyczepiona.
A tam po lewej chyba były z tyłu. Za tobą centralnie.
Gdzie?
Nie, za mocno się obróciłeś. O, tam coś miga.
Gdzie?
Tu na dół spójrz. O!
Jest! Kulka.
Mhm.
Dobra, cyk. Gdzie było to auto? Ym.
Tu jest prosto.
A, dobra, ja już wezmę kanapę. I
No dawaj, dawaj, o co w tym chodzi?
cyk. No, kurde, bo...
Ja naprawdę nie rozumiem. Matko, co to za konstrukcja?
O, i patrz. I oni tutaj wchodzą.
No dawaj ludzika, czy jakiś w ogóle tam będzie chciał stanąć.
Nie, bo oni tutaj wchodzą i patrz. Idą tu, idą tutaj. Przyczepił się. Ty też jesteś przyczepiony, to wezmę ciebie. Wchodzi sobie, idzie sobie tu.
Mhm.
Wchodzi tutaj. Idzie tu, spina się tutaj.
Pije kawkę na statku.
Nie, no idzie tu.
Mhm.
Potem tutaj. I tutaj zjeżdża.
Czyli urozmaiciłeś im świat.
I patrz, i tutaj zjeżdża i idzie dalej.
No to co, kończymy dzisiaj ten odcinek. Konstrukcja Leona całkiem niezła.
siedemnaście minut. Ale chciałem tylko widzom coś pokazać.
Masz pięć sekund.
Nie, bo to pięć sekund nie będzie trwało.
Ale film już trwa osiemnaście.
Patrzcie. siedemnaście.
osiemnaście.
A. I patrzcie. I tutaj idzie sobie typek po skałach. Idzie sobie tu na ostatni szczebelek i nagle piu!
A tam są ludzie, tylko że nie wiem, jak tam się dostać do góry.
No to musisz się nauczyć operować, bo na pewno którymś guzikiem da się wzwyż iść.
Którym?
Musisz się dowiedzieć.
Mogą widzowie mi napisać, bo ja nie wiem, bo spinać się potem to nie da.
No to niech ci widzowie napiszą.
A ja w tym czasie będę próbował ich tym rzucić. Uwaga. Aj.
Leo, podejdź teraz i zakończ odcinek.
I poczekajcie. O. Dobra, widzowie, jak nie przyjdziecie, to ja zakończę odcinek. Chodźcie tu! Widzowie chyba nie chcą przyjść. To pa!
Pa!
Pa! A wy tam jesteście.
Tak!
A, a ja tam.
To pa!
Pa!
<laughs>